Siema, to Ozil Kolekcjoner. <laughs> Dzisiaj, co dzisiaj? Będą karty, ale będą transfery. Tam już słyszycie pewnie muzykę, może trochę ciszę. O. Dobra, transfery będą dzisiaj. No, ja to zrobiłem, nie? Karty. No i dobra. Pierwszym transferem jest to obrońca i kodę tu już pewnie złapiecie, ale nie wiem, czy ktoś w to gra, może ktoś gra, może nie. Dobra, to jest Philipp Lahm w Arsenalu Londyn. To jest za Petr Per. Czekajcie, cicho. Dobra. Per Mertesacker. To jest Filipa głowa i jego imię. Philipp Lahm. Arsenal, Londyn. No to już ten odcinek na tyle. A jeśli ktoś gra w Brazylii, no to macie łapcie koda do Top Mastera. Czekajcie. Top Mastera. O, leci telefon. Top Mastera Neymara. To jest ten kod właśnie. WWPF pauza S3BX pauza I38W. Dobra, czekajcie. Przełączyłem na inną muzykę. Bo ja to puszczę w telewizorze. O, dobra. To już was pozdrawiam. Cześć, Ezil.